Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. Państwa komentatorami będą dzisiaj Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. To spotkanie to dla wszystkich kibiców niemała gratka, ponieważ te drużyny przyzwyczaiły nas do efektownych starć. Erzgebirge Aue zmierzy się z Borussią Mönchengladbach.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zespół zagra ustawieniem 1-4-5-1, ale w ofensywnym wariancie.
Tak jest, popularna taktyka we współczesnej piłce i trzeba pamiętać, że nie jest to typowe granie na jednego wysoko ustawionego napastnika, który musi sam walczyć z całą obroną rywali. Na pewno dostanie on solidne wsparcie z pomocy, gdy już piłka znajdzie się na połowie przeciwnika.
Borussia Mönchengladbach zagra dzisiaj w następującym składzie. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu 1-4-5-1.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w 1-4-3-3.
Za to wejście będzie rzut wolny. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Podręcznikowa gra w defensywie, brawo! Są coraz wyżej z piłką, jak to rozegrają?
Szansa! Czy przełamie impas? Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Świetnie się teraz zastawia, widać, że umie to robić. Dobrze gra ciałem, zastawia się z piłką, czy zdołają mu ją odebrać? Nie ma dużo miejsca, szuka szansy. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Alassane Plea. Florian Neuhaus. Obiecująco wygląda ten atak Borussii Mönchengladbach. Dopadł do tej piłki, naprawdę groźnie. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Wyłożenie gdzieś tam na 15 metr. Świetnie teraz zablokowany. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Cierpliwie przygotowują natarcie. Póki co mamy remis. Neuhaus. Julian Weigl. Poradził sobie, minął z wodem. Jest silny, umie chronić piłkę ciałem, nie odda jej łatwo. Florian Neuhaus. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Dosyć gadania. Zaczynamy grę.
Drużyny gotowe, pani sędzia też, a więc wznawiamy grę po przerwie. Tak się powinno stopować ataki rywala. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Zagranie w okolice pola karnego. Co za interwencja! A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Może teraz zagrozić obronie? Florian Neuhaus. Trochę ryzyka, ale interwencja niczego sobie.
Dann legen Sie sich an unserer Geschäftsstelle. Wir freuen auf
To już ostatnie 30 minut tego spotkania.
Für alle.
Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Plea. Czwanczara. Czwanczara przy piłce, pokazuje się w ofensywie. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Zbyt czytelna ta centra. Partnerzy odcięci od piłki. To musi być bramka! I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Spójrzmy na tę piękną bramkę raz jeszcze. Przyjmuje piłkę tyłem do bramki, po czym zręcznie się obraca i strzela. Takie zachowanie wymaga doświadczenia i spokoju.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Plea. Pewne wejście we własnej szesnastce. Takich okazji może już nie być. Muszą poszukać bramki na remis. I spokojnie broni to bramkarz. I tylko jedna minuta. I oto sędzia odgwizduje koniec meczu. Ekipa gospodarzy wyraźnie przybita. Muszą tutaj przełknąć gorycz porażki.
Zespół przegrywa tylko jedną bramką, ale porażka to porażka. Niestety na tym poziomie różnice są często marginalne i rywale wykorzystują wszelkie, nawet najmniejsze błędy. Następnym razem muszą zagrać dużo uważniej.
No, myślę, że dzięki tak dobrej dyspozycji zdecydowanie nabierze pewności siebie.
Tomku, to jest na tyle dobry piłkarz, że naprawdę nie można spuszczać go z oka. Dziś dał swej drużynie ważną bramkę, dzięki której objęli prowadzenie.
Gwizdek i zaczęło się. To musi być bramka! I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.